Dobra, <laughs> witam w kolejnym odcinku. Taki trzeci odcinek, taki bardzo krótki. Oczywiście wyrzucę dwa odcinki. E, e, <laughs> pomyliłem guziki i niestety musiałem to zrobić, głupi byłem. E, tak, jeżeli nie, no na pewno nikt nie widział Seeda, bo zanim pomyliłem przyciski, naciski, przyciski, to ja gadałem w tym, podczas nagrywania, podczas cięcia. No, rozwal to drewno. Ok. Nie cię. O, jest. Lul. Wytyfy i tak nie ogarniesz. Dobra. Pokopiemy trochę. Sobie w nocy. Porąbiemy drzewa. Pierwszy domek będzie tak nad zamarzniętą wodą. Wcześniej nagrałem się w Minecrafta. Ten yy, Minecraft, Minecrafta na Xboxie i teraz tak. No, polecam Minecrafta na Xboxa. Polecam, bardzo fajny. Widzieliście to? Patrzcie. Nie ma chmur? Są chmury. A raczej niebo jest białe. Jaki niedopracowany Minecraft. Lula? Mhm, dobra. Sami widzieliście, w tamtym odcinku nie było dźwięku, a raczej słyszeliście. No i zauważyliście, że nie jestem dobry w P V P z zombiem. No, po prostu miałem laga, tak to zabi-, to, tak to rżnę zombie równo. Tak to rżnę zombie równo. Dobra, pierwszy domek będzie mały. No, wreszcie. Już się bałem, że jakaś nutka będzie. Bo ja nie lubię za bardzo nutek z Minecrafta. Jedna mi się mianowicie podoba. Ona ciągle na Xboxie mi działa. I tak se gram, gram, gram i nagle a tu jakaś nuta w tle. Fajna.
Spruce wood, ciemne drewno, ale raczej świerkowe. Kiedyś to się nazywało ciemne drewno, albo to tak nazywali po prostu, nie pamiętam. Nie pamiętam, czy coś się nazywało, czy coś będzie się nazywało. Dobra, czas wykopać ostatnie drze- drzewko tutaj i zrobimy trochę więcej desek. Tak. Y, tu gdzieś jest jakaś, albo ta, jest, o fajnie, fajnie, jest ta. No nie, jak to się nazywa? Jest kłopalnia. Jak się nie lubię tego nowego dźwięka, dźwięku krów. Tak, tak nosem, tak. Taki brzydki dźwięk taki. Taki nie lubię go, taki, taki ohydny. Dobra, najpierw zrobimy taki podstawowy domek. Jak dla mnie. Trochę urozmaicę go. Takie zrobię trochę jajo. Takie symetryczne jajo. Jakło. Słychać może będzie mojego brata. Spróbuję to przyciszyć. Dobra. Yy, dodamy to. Teraz tutaj tak. Co? Ach. Szkoda, że nie mam opcji fajne, to bym pokazał wyraźniej, co mnie wkurzyło. Niektórzy mogli, mogli już zobaczyć. Patrzcie. Trochę mnie to zdenerwowało, a raczej bardzo mnie to zdenerwowało. Ja nie, nienawidzę mieszkać blisko dżungli. No, gdzieś tak. Dobra, teraz jest fajnie, bo tam będę mógł dopłynąć i T P i będzie sweet. Ale jak um, będę na przykład, um, nie wiem, pójdę ścinać drzewo, to tutaj pościnam, tutaj mi się skończy, albo nie, be-, nie będzie mi się chciało biegać gdzieś, tam sobie popłynę, to tam będę miał brzydkie drzewo. Wolałbym mieć dalej tam zimę, albo ym, inny teren, albo pustynię bym wolał mieć. W pustyni to... No. Jakie lagi mam brzydkie. pięćdziesiąt cztery. Yy, tu. No. Dobra. Tu zostawiamy, żebym mógł później wejść. Poza tym, albo nie, zrobię sobie tu okna. W każdym z tych miejsc będą okna. Na razie będzie puste miejsce.
A raczej będą te yy, klapy. A raczej tu będą klapy, nie? Klapkart. Yy, tak, bo będzie się ładnie otwierał. Ten klapkart nasz, ta klapka, która tu będzie, gdzie się ładnie otwierała, słodko będzie. Jak ja nie lubię tak. To jest akurat taka nuta, której właśnie nie lubię. To jest piosenka w tle, której najbardziej nie lubię. Czasami koło jaskiń, to kiedyś już, to chyba było zlikwidowane, ale kiedyś pamiętam, że jak się szło koło jaskiń, to było słychać taki jakby ryk czegoś. Jak jakiegoś zwierzęcia czy czegoś tam ryk było słychać. I to ja ym, przestałem normalnie y, w ogóle y, do jaskiń w ogóle wchodzić. Jak jakąś jaskinię zobaczyłem, to już od razu ym, y, ten too many items, włączam creative'a i przechodzę sobie na, koło niej na creative, bo się bałem, że tam co, coś jest. Na Peacefulu nawet. I tak nie bardzo chciałem ym, ten w ogóle grać tak. No i zaprzestałem grać w Minecrafta. Ym, ten, tylko testy robiłem. Później się po prostu dowiedziałem, bo przeczytałem Minepedię. O, glina, może zrobimy coś z tej gliny. Przeczytałem Minepedię i przeczytałem coś na Minepedii o tym, że to takie gówno, a, a raczej nie na Minepedii, tylko kolega mi powiedział, że to jest tylko dźwięk z gry, że dał mi um, linka do strony, gdzie to opisali, że ten, ten, że to gówno, ten ryk taki śmier- śmieszny trochę już dla mnie, to jest y, dźwięk z gry po prostu. Żebym się tym nie przejmował, żebym y, się nie bał, że to, żebym, y, że ten, tylko że to zwykły dźwięk z gry. I normalnie uwierzyłem mu, zacząłem normalnie chodzić, każdą kopalnię wtedy to zabijałem tym bedrockiem, że wejście y, z bed bedrockiem było y, i ten. I nie otwierałem. Później zacząłem grać na hardzie, bo easy był za łatwy do pewnej wersji, w której zombie rozwalił mi drzwi. Się przestraszyłem. I tak wytyfy, co mi otworzyło drzwiczki.
A raczej je zniszczyło. A raz na serwerze mój brat mnie wkurwił, a raczej przestraszył, <laughs> że zombie tam niszczył drzwi, a ten mu pomógł i je rozwalił szybciej i mnie wtedy prawie zombie zabiły, bo nie miałem itemów, a mój braciszek miał żelazną zbroję i zginął, bo przyszedł creeper, trzy łuczniki i było gówno. No i zginęliśmy. A mój hardkorowy bracie, braciszek te, wtedy już nie podskakiwał se tak do mnie, bo powiedziałem mu, że ja em, te creeperki to wszystko <clears throat> zcheatowałem jajkami, żeby y, miał nauczkę. A tak naprawdę to nie było takiego gówna. Nioch. Żadnych creeperków nie cheatowałem, nic nie cheatowałem. Po prostu zginęliśmy, bo y, ten ciota, za przeproszeniem, ym, wpuścił.